Bycie pobożnym, bycie katolikiem, który nie tylko w niedzielę uczęszcza na mszę świętą, bycie katolikiem, który odmawia różaniec, odmawia koronkę, uczestniczy w różnych nabożeństwach, bo ma taką potrzebę, to wydaje się, że od razu jest dewotem, że to wcale nie jest nam potrzebne, że wystarczy, że możemy być katolikami na godziny. Raz w tygodniu, w niedzielę, jedną godzinę podczas mszy świętej. Ojciec Jan Góra, znany wszystkim Państwu dominikanin, zwykł był mawiać, że nie można nikogo zapalić, samemu nie płonąc. A więc jak można mówić o wierze katolickiej? Jak można mówić o umiłowaniu Boga, jeśli słowa Bóg, słowa Chrystus, słowa zbawienie w ogóle się nie wymawia? Zarówno ojciec Góra, jak i ksiądz Jerzy Popiełuszko byli żarliwymi kapłanami bez wątpienia, aczkolwiek mieli zupełnie inne temperamenty. Owa żarliwość, owo dzielenie się przekonaniem własnej wiary zawsze łączy się też w pewien sposób z przywództwem. Ksiądz Jerzy początkowo wydawało się, że żadnych takich cech przywódczych nie ma. Jako dziecko był niepozorny, nie uczył się jakoś wybijająco, miał trudności z nauką języków obcych. Był szykanowany przez dzieci na przykład za to, że modli się na różańcu, albo że za to, że jest ministrantem. Ale właśnie z drugiej strony to jego życie duchowe, które towarzyszyło mu od najmłodszych lat życia, takim cichym tropem predestynowało go do tego, że stał się przywódcą i stał się żarliwym wyznawcą Chrystusa i że przypłacił to, albo można powiedzieć ukoronował swoją męczeńską śmiercią. Od dzieciństwa ksiądz Jerzy naprawdę wyróżniał się ponadprzeciętnie w pobożności, o czym dzisiaj współczesny świat też jakby nie chce mówić. Bycie pobożnym, bycie katolikiem, który nie tylko w niedzielę uczęszcza na mszę świętą, bycie katolikiem, który odmawia różaniec, odmawia koronkę, uczestniczy w różnych nabożeństwach, bo ma taką potrzebę, to wydaje się, że od razu jest dewotem, że to wcale nie jest nam potrzebne, że wystarczy, że możemy być katolikami na godziny. Raz w tygodniu, w niedzielę, jedną godzinę podczas mszy świętej.
Ksiądz Jerzy na początku przecież miał imię Alfons, bo na pamiątkę świętego Alfonsa Liguoriego, tak został ochrzczony. Nazywany był Alkiem. I Alek był wychowywany przede wszystkim w pełnej rodzinie. Miał ojca, matkę, nawet była to rodzina wielopokoleniowa, bo jeszcze żyli z rodzicami pana Władysława, a więc byli dziadkowie. I ta rodzina wielopokoleniowa, wielodzietna spędzała wiele czasu na wspólnej modlitwie. Tam takim przywódcą domowym była mama Marianna, która całe towarzystwo domowe zbierała na modlitwie i nie było takiej możliwości, żeby w niedzielę nie pójść do kościoła, a trzeba było iść pieszo. Trzeba było iść pieszo parę kilometrów z okopów, z tej wsi do Suchowoli, gdzie był kościół parafialny. Symptomatyczne jest to, że ksiądz Jerzy, przyszły ksiądz Jerzy, urodził się w niedzielę 14 września 1947 roku. A więc przed 78 laty święto Podwyższenia Świętego Krzyża wypadało również w niedzielę, tak jak w tym roku. To wychowanie katolickie, te modlitwy codzienne, nawet kilka razy w ciągu dnia, udział w nabożeństwach spowodowały to, że po przyjęciu pierwszej komunii świętej mały Alek został ministrantem i to pociągnęło za sobą bardzo poważne konsekwencje, bo ten chłopak wstawał godzinę wcześniej po to, żeby przed lekcjami w szkole iść na mszę świętą i służyć do Najświętszej Ofiary. I ten chłopiec, ten mały, niepozorny, chorowity chłopiec pokonywał kilkukilometrową drogę i jesienią, i zimą, i wiosną, a więc i w śniegu, i w roztopach, i w błocie. I nie było żadnego pretekstu, żeby nie wstał wcześniej. On po prostu taki był. Nawet któregoś dnia mama musiała przyjść do szkoły wezwana, że on się spóźnia czasem z powodu tych mszy świętych, albo że widzą go, jak odmawia różaniec. I wtedy mama przyszła do szkoły i powiedziała, że ona nic złego nie widzi w odmawianiu różańca i nie wie, żeby to było zakazane. I jej postawa, postawa tej wspaniałej matki, tej świętej matki można powiedzieć, tak bardzo dzisiaj powinna być dla nas wzorem, dla wszystkich matek.
To, co wspomniane było dzisiaj, co dzieje się w szkołach. Jak bardzo potrzeba, żeby takie matki, tacy ojcowie właśnie zaangażowani w życie religijne swoich dzieci broniły lekcji religii, żeby broniły swoje dzieci przed tą masową, postępującą seksualizacją, która obecnie się odbywa. Ten chłopak potrafił później w wieku 21 lat również znosić szykany w wojsku, właśnie za różaniec. Wtedy wszyscy alumni tego drugiego roku Warszawskiego Seminarium Duchownego, którzy zostali wcieleni siłą do wojska na 2 lata, dostali od księdza prymasa różańce na palec. Każdy z nich został wyposażony w taką broń duchową, żeby nie zapominali, żeby przetrwali ten czas, nie zapominali, że zostali wybrani na służbę Bogu i żeby nie stracili tego powołania. I kiedyś oficer polityczny kazał zdjąć Alkowi ten różaniec z palca i on odmówił. Odmówił, czyli nie wykonał rozkazu. I został wtedy bardzo ukarany. Kazał mu przyjść ten oficer ubrany w całym tym munsztrunku, który ważył kilka kilogramów. Musiał stać na baczność przez kilka godzin. Potem kazał mu rozbuć buty na zimnej posadzce. Stał ponad godzinę, aż stopy mu zsiniały i zrobiły się zimne. Wtedy łaskawie pozwolił mu te buty założyć. I mimo tych wszystkich szykan i później następnych szykan nie zdjął tego różańca z palca. I mało tego, mobilizował wszystkich swoich kolegów, którzy z nim byli w tej karnej jednostce w Bartoszycach, do modlitwy, do odmawiania różańca, do czytania stałych części mszy świętej, kiedy nie mogli wyjść w niedzielę na mszę świętą, na przepustkę. Ważne miejsce w życiu tego Alka, tego młodego chłopaka, miał też przydrożny krzyż w okopach, który stał na rozstaju dróg, albowiem przy tym krzyżu Alek codziennie się modlił. Codziennie tam w drodze do szkoły się modlił. I ten krzyż później miał mu przez całe życie towarzyszyć. Napisałam w książce, o której była mowa, czyli Męczennik za wiarę i solidarność, że to było rok temu, napisałam: postać błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki jaśnieje dziś blaskiem jeszcze większym i wyraźniejszym niż było to w czasach prymasostwa błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego i pontyfikatu świętego Jana Pawła II.
Postać męczennika jakże wielu musi też jednak dzisiaj zawstydzać. Ba, jego niezłomna postawa aż po ofiarę z własnego życia targa być może sumieniem niejednego, wywołuje wyrzuty wewnętrzne, gdy nie starcza cywilnej odwagi, by bronić w polskim społeczeństwie oraz państwie krzyża i Bożego Ładu, choć zostało się do tego powołanym, a niejednokrotnie także wybranym. Muszę powiedzieć, że z każdym miesiącem, z każdym nowym miesiącem staje się dla mnie to prawda tych słów jakby coraz bardziej wyraźna i coraz bardziej fascynuje mnie moc tego ewangelicznego radykalizmu księdza Jerzego, jego postawy i zdecydowania i głoszenia nie tylko słowem, ale i czynem prawd Bożych. Życie nasze jest labiryntem, mówił ksiądz Jerzy. Potrzebujemy światła prawdy. Potrzebujemy tego, który powiedział: ja jestem światłością świata. Od tego, jaką damy sobie odpowiedź na pytanie o ostateczny cel, będzie zależało, gdzie będzie nasze serce i nasz skarb. Innym razem wyjaśniał. Przecież nie dla naszego materialnego powodzenia Bóg stał się człowiekiem, ale dla naszej duszy. Nie dla spraw materialnych poniósł śmierć krzyżową, ale dla spraw duszy i jej zbawienia. Chrześcijaństwo nie jest negacją dóbr materialnych, ale przestrzega, aby nie były one jedynym celem człowieka, lecz by stanowiły środki do celu ostatecznego człowieka, jakim jest szczęście wieczne. Środki materialne mają nas do Boga przybliżać, a nie sobą zasłaniać. Na wakacjach byłam teraz po raz któryś w Austrii i chodząc tam na nabożeństwa do różnych kościołów, nawet do opactw, naszła mnie taka refleksja, że jak bardzo nas Polaków kształtują nasi święci i szczególnie mam nadzieję mam wrażenie, że ci święci współcześni, ci współcześni, do których możemy się bezpośrednio odwołać, którzy żyli niejako na wyciągnięcie ręki. Nawet jeśli sobie tego nie uświadamiamy, że tak jest. My, Polacy, mamy przecież wśród grona tych współczesnych świętych i samego papieża, i prymasa, i właśnie księdza Jerzego, a ilu jeszcze jest w drodze na ołtarze. Pomyślałam sobie wtedy, doprawdy biedne są te narody, a wśród nich Austria, które nie mogą się do takich współczesnych świętych odwołać. Pamiętam, ile krzyku było, kiedy w końcu po wielu, wielu latach, w 2007 roku Benedykt XVI beatyfikował Franza Jägerstättera. Jaki tam był straszny opór tamtejszych kombatantów. W jaki sposób oni się odnosili do ofiary życia tego człowieka, który powiedział, że do Wehrmachtu nie wstąpi, że nie będzie zabijał ludzi. I co trzeba wiedzieć, zarówno jego żona, jak i jego dzieci przyjęły tę ofiarę i całkowicie byli po stronie swego ojca i męża i absolutnie nigdy nie było takiej postawy jak osób postronnych, które zarzucały mu, że wolał opuścić żonę, wolał osierocić dzieci, niż pójść do wojska i spełnić swój obowiązek. Tymczasem światopogląd świecki, ten pozakatolicki, którego wariantów mamy teraz mnóstwo w różnych odmianach, zawłaszcza również umysły, coraz bardziej umysły katolików. To nie jest tak, że my, katolicy, chcemy nawracać na naszą jedyną prawdziwą wiarę, chcemy głosić jednego prawdziwego Zbawiciela, którym jest Jezus Chrystus, o czym mówił ksiądz Robert. Tylko my zawsze zaczynamy, coraz częściej, nie zawsze, coraz częściej, jeszcze w Polsce nie jest to tak źle, ale coraz częściej dzieje się tak, że to inni nas nawracają na błędne poglądy, na błędne światopoglądy, na błędne religie. A szczególnie dzieje się to w obecnej epoce sztucznej inteligencji. I tutaj muszę podać taki przykład właśnie z Austrii, pewnego księdza w pewnym sanktuarium w Dolnej Austrii, jednym z niewielu jeszcze naprawdę czynnych i będących tym, czym my w Polsce rozumiemy, co to jest sanktuarium, a więc przychodzące pielgrzymki, odbywające się nabożeństwa, na przykład to, że są 4 msze święte w niedzielę, a nie jedna, jak na przykład w opactwie benedyktynów w Melku. W tym wielkim opactwie jest tylko jedna, jedyna msza święta w niedzielę. Otóż ten kaznodzieja z Maria Taferl Przed laty, było to kilka lat temu, w niedzielę akurat wypadało czytanie z listu do Efezjan, w którym padają słowa: żony niechaj będą poddane swym mężom jak Panu, bo mąż jest głową żony, jak i Chrystus głową Kościoła. On zbawca ciała. Mężowie miłujcie żony, bo i Chrystus umiłował Kościół i wydał za niego samego siebie, aby go uświęcić, oczyściwszy obmyciem wodą, któremu towarzyszy słowo, aby osobiście stawić przed sobą Kościół jako chwalebny, nie mający skazy czy zmarszczki, czy czegoś podobnego, ale by był święty i nieskalany. Mężowie powinni miłować swoje żony tak jak własne ciało. Kto miłuje swoją żonę, samego siebie miłuje. Proszę sobie wyobrazić, że na samym wstępie mszy świętej, zanim jeszcze przeszliśmy do liturgii słowa, ów ksiądz z takim zdenerwowaniem popłochu zaczął mówić: tylko nie wychodźcie dzisiaj proszę z kościoła. Jak usłyszycie Ewangelię, jak usłyszycie czytania, nie wychodźcie dzisiaj z kościoła. Nie wiedziałam, do czego to dotyczy. Później zrozumiałam, że chodzi o ten fragment. A cóż stało w podtekście? No, że żony niechaj będą poddane swym mężom może być interpretowane jako zachęta do przemocy domowej. W tym roku natomiast 2 tygodnie temu, kiedy było czytanie z mądrości Syracha i tam padają słowa: o ile wielki jesteś, o tyle się uniżaj, a znajdziesz łaskę u Pana, a w Ewangelii według świętego Łukasza każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Ten sam ksiądz znalazł ryzyko dla ludzi myśli samobójczych i depresyjnych. No muszę powiedzieć, że jeszcze nigdy nie słyszałam takiej egzegezy tych fragmentów Pisma Świętego. I miałam wrażenie, że to jest taka postawa, że coraz bardziej trzeba się podobać ludziom, a nie Panu Bogu i tak wyjaśniać Pismo Święte, żeby ludzie czuli dobrostan, żeby nie czuli żadnego dyskomfortu psychicznego. Może również z tego powodu w tymże sanktuarium wszystkie konfesjonały są puste i nie widziałam tam nigdy osoby spowiadającej się, ponieważ spowiedź również łączy się z pewnym dyskomfortem, łączy się z tym, że człowiek się uniża, wyznaje swoje grzechy i chce prosić o wybaczenie.
Tymczasem wróćmy do księdza Jerzego, który nigdy problemów z wyjaśnieniem Pisma Świętego nie miał. Nie był profesorem, nie był doktorem, był zwykłym księdzem po seminarium duchownym, a jednak formacja, którą otrzymał najpierw w domu, w wychowaniu rodzinnym, a później otrzymał tą formację podczas studiów, sprawiło, że potrafił mówić językiem wiary prostej, zrozumiałej dla każdego i również tak, jak on to rozumiał. I on się nie wstydził nigdy słowa Chrystus, słowa Bóg, również wtedy, kiedy szedł odprawiać mszę świętą podczas strajków. Podczas strajków w Hucie Warszawa, podczas strajków w Wyższej Szkole Oficerskiej, Wyższej Oficerskiej Szkole Pożarniczej. I piękne są jego wspomnienia z tej mszy świętej w Hucie, kiedy on opisuje, że nie wiedział, co tam zastanie. Przecież to teren fabryki, teren przemysłowy. Czy będzie tam w ogóle gdzie odprawić mszę świętą? A jednak okazało się, że ci robotnicy przygotowali i ołtarz, i przykryli go obrusem białym, i był krzyż wielki, i były kwiaty na ołtarzu. I wszyscy potem okazało się, że te chłopy spracowane potrafią i śpiewać, i odpowiadać podczas mszy świętej, a jak było podniesienie, to padali na kolana tak, że aż ten fabryczny bruk zadrżał. Ksiądz Jerzy nie mówił kazań, które można powiedzieć obiektywnie w sposób, który się podobał, bo mówił dosyć monotonnym głosem. Te nagrania są w internecie, można ich odsłuchać. Mówił dosyć monotonnie, czasem nawet tak jakby staccato i mówił, ale mówił dosyć krótko i mówił tak, że w kościele podczas jego kazania była kompletna cisza, wszyscy tego słuchali i jego słowa dokonywały przemiany serc, o czym świadczy również to, kiedy on wspomina, ile nawróceń było podczas chociażby tych strajków, kiedy spowiadał tych robotników. Przychodzili do kratek konfesjonału po 20-30 latach, spowiadali się z różnych ciężkich grzechów i potem jak dzieci płakali, otrzymując rozgrzeszenie. I myślę, że właśnie kiedy on mówił, jeżeli nasza wiara nie przekroczy progu świątyni, nie pójdzie z nami jak droga naszego życia w naszą codzienność, do naszych rodzin, do naszego środowiska, to będzie to wiara bez uczynków. A taka wiara jest martwa, niewiele znacząca.
Taka właśnie wiara daje ludziom niewierzącym argumenty do tego, aby uznać bezzasadność wiary, jej nieprzydatność w życiu. Myślę, że te słowa dzisiaj są tak samo aktualne jak wtedy, kiedy on je wypowiadał, ponieważ wtedy mieliśmy komunizm. Teraz komunizmu nie mamy, ale mamy inne formy zniewolenia, które może w bardziej subtelny sposób nas osaczają i my się temu zniewoleniu poddajemy, zapominając o to, że o Chrystusie mamy świadczyć w każdej chwili swojego życia, nie wstydzić się tego w swoim miejscu pracy, gdziekolwiek jesteśmy. Warto też przypomnieć takie słowa księdza Jerzego. Chrześcijanin nie może postępować na minimum, bo do wyższych rzeczy został stworzony. Jeżeli nie będzie posuwał się naprzód, zacznie się cofać. Tylko ten, kto idzie, a nie stoi w miejscu, potrafi być sobą w różnych sytuacjach. Nasza bierność i wygodnictwo powodują, że powoli, nie zawsze zdając sobie z tego sprawę, przyczyniamy się do tego, że dobro jest zwyciężane złem. Zamiast, jak prosił Ojciec Święty Jan Paweł II, przemawiając w Niepokalanowie 18 czerwca 1983 roku. Nie dać się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężać. Potrzeba jest nam odwagi przyznawania się do Boga. Odważne świadczenie o przynależności do Boga. Okazją ku temu jest również czas urlopów i wakacji. Bóg zawsze musi być na pierwszym miejscu. Jest takie powiedzenie, że każdy nosi w plecaku buławę marszałkowską. Można je by tak trawestować i powiedzieć, że każdy nosi w plecaku aureolę świętości. Tylko chociażby czasem staramy się po nią sięgać i wydobyć ją z tego plecaka. Dziękuję bardzo.
Wielkie wydarzenie dla Kościoła w Polsce. Najbardziej znany rekolekcjonista świata, biskup Robert Barron, debiutuje w Polsce. Jego książka Podróż do serca wiary prowadzi przez wcielenie, Trójcę, Kościół i Eucharystię w dialogu z wielką kulturą. Ale są też polskie rozdziały. Pobożność polska, siła wiary i święty Jan Paweł II. To lektura, która zachwyca serce i przekonuje rozum, ale wzywa też do decyzji. Albo jesteś z Chrystusem, albo jesteś przeciwko Niemu.
You with him or are you against him?
Podróż do serca wiary. Katolicyzm. Premiera w Polsce. Zamów w Białym Kruku i subskrybuj nasz kanał.